Witam serdecznie, Djyahoo, tutaj FIFA 14, mecz online Chelsea Paris Saint-Germain.
Ze stanowiska komentatorskiego witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Dawno nie było, wiem o tym meczu online.
Witam Państwa, witam Cię, Darku, i zapraszam na kapitalny mecz.
Było to spowodowane innymi sprawami typu ważne sprawy w pracy i tak dalej, no i oczywiście inne gry, Assassin, GTA, ale teraz chcę podgonić troszkę z tą FIFA i zagram sobie mecz online.
Javier Pastore.
Wiem, że tak nie jest oczekiwany, oglądany jak Barcelona czy Ultimate Team,
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Świetna interpretacja arbitra. Zastosował tutaj przywilej korzyści cały czas przy piłce Chelsea.
ale ja lubię zawsze grać z kimś ze świata piłki.
Może szansa! Zdobywają bramkę.
I piękna bramka w trzeciej minucie Eto'o. Fantastyczne rozpoczęcie, powrót wielkiego gracza do Chelsea spod rosyjskiej granicy ze Syberią, Anży Machaczkała.
To był pierwszy strzał i od razu mamy bramkę. Brawa! Co za wspaniałe uderzenie, to za to go właśnie kochamy. Pierwszy gol w trzeciej minucie.
Przeważnie gram z Polakami, ale nie wiem, czy to jest właśnie Polak, czy Niemiec, Rosjanin. Jestem obecnie w 9. lidze. Niewiele grałem, tak jak mówiłem, ale teraz jest taki okres już powoli, że będę miał więcej czasu i powinien tych meczów trochę więcej rozgrywać, no i wam też nagrywać, nie?
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Świetnie przejął tę piłkę na skrzydle.
Ostatnio to naprawdę chyba wszystkie drużyny, jakie szło,
Gwizdy kwitują to zagranie do bramkarza.
obgrałem.
No dobrze to sędzia wychwycił. Minimalny spalony.
Polskie, niepolskie. Także przy 14 nie mieszkam też nagrać
Iwanowicz.
paru zespołów. Co wam tu mówić? No, przede wszystkim liga się kończy. No to wygląda, że rundę wygra Legia.
I to było dobre zagranie.
Słaba Legia, można powiedzieć, bo nie grała imponująco w tej rundzie, a w pucharach się wręcz skompromitowała.
Stracili piłkę.
Także obraz naszej ligi jest jaki jest.
Czy to wykorzysta? Dośrodkowanie, a tam jest Zlatan Ibrahimowicz. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował.
Na pewno moim zdaniem na plus można zaliczyć grę Beniaminków, czyli Zawiszy i Cracovii.
Teraz Eto.
Się nie spodziewałem, że tak będą grać i tak będą punktować.
Ale znakomicie teraz Dobre dośrodkowanie, ale dobra interwencja obrońców.
Jednak ta liga, tak długa liga, można powiedzieć, bo od lipca do grudnia to naprawdę bardzo duży przebieg.
Przejęli piłkę.
I ta forma, jakby każdy oglądał, zmieniała się w każdej drużynie. Niektórzy zagrali lepiej z początku, niektórzy co grali słabo na początku, teraz są dobrzy.
Pewna i spokojna interwencja bramkarza. Ależ anemiczny był ten strzał. No błąd, strata.
No ale na przykład taki Górnik gra równo całą rundę moim zdaniem. Czasami wygrywa, przegrywa, ale w miarę całą rundę tak gra.
Dużo było zmian trenerów.
Azpilicueta.
Jak na tą cały
A teraz przy piłce Lampard.
sezon. Jestem ciekawy, czy jeszcze Urban będzie trenował tą Legię.
Mali Ibrahimovic.
Moim zdaniem się nie nadaje.
Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Trochę zawalił z formą. W pucharach się ośmieszymy naprawdę, żeby nie strzelić bramki w takiej słabej grupie, bo to nie jest mocna grupa.
I po odbiorze strata piłki.
Bo ani Trabzonspor, ani Lazio to nie jest potęga europejska, a już o cypryjskim Limassolu nawet nie powiem.
Szkoda, ale słabny wyrób.
Żeby u siebie nie wygrać, tylko przegrać to w takim stylu.
Azpilicueta.
I potem niestety bierzemy takich zawodników do reprezentacji.
Van der Wiel.
No i ta reprezentacja gra jak gra.
Czy to wykorzysta? Jest okazja!
No i mamy 2-0.
Piłka w siatce.
To dzisiaj chyba poluje na hat-tricka.
No, wygląda na to, że dzięki pierwszej bramce zyskał pewność siebie, co pozwoliło mu strzelić kolejną.
Fantastyczne podanie. Nie było spalonego i wystarczyło trafić bramkę. Dla FIFA 14, tak wam powiem, jest lepsza od 13 moim zdaniem.
Javier Pastore.
Lepiej się tutaj gra.
Van der Wiel. Brawo, dobry przechwyt Chelsea.
Ta obrona nie jest już taka trudna do ogarnięcia, jaka była.
No, przy piłce jeden z najgroźniejszych napastników potrafi wykorzystywać sytuację w pośpiechu.
A bo ja też się nauczyłem lepiej grać, bo to już trzeci taki sezon,
Azpilicueta. Dobry przechwyt na połowie rywala, no i od razu ruszają z atakiem.
który gram i to widać, że dużo lepiej mi to wychodzi. Mam już bardzo dużo pojedynków, bardzo dużo batów, ale też trochę wygranych.
Javier Pastore.
Także porażki uczą
Menes.
i hartują. To jest prawda. Niektórzy myślą, a no nie gra, on nie umie grać, ale jakbyś zobaczył, jak ja kiedyś grałem, a jak teraz gram, to zupełnie inny poziom.
Pięknie, długie podanie do Ibrahimowicza. Hazard. Stracili piłkę. A teraz przy piłce Lampard. Teraz Eto'o.
Mi się wydaje, że FIFA 15 będzie jeszcze lepsza przy tym nowym silniku, który wyszedł na nowe konsole.
No zobaczmy, czy sobie poradzi.
Widziałem parę filmików, no i jest obiecująco.
Azpilicueta.
Powiem, że mogą naprawdę w ciągu 2-3 lat zrobić prawdziwą reformę w tej FIFA, jeśli chodzi o animację, symulację w ogóle piłki nożnej.
Spalony. Zawodnik zbyt szybko odsunął od piłki. Van der Wiel.
Mam nadzieję, że Pro Evolution, które też mam na Xboxie, chyba wam nagram jakiś filmik pokazowy z tej gry. I wam pokażę, jak się to różni, te dwie gry, bo to
Uwaga, może być groźnie. No, dobra interwencja obrońcy. Dobre przejęcie, brawo.
też jest ważne, jak przeciwnik
Udane podanie. Uderzenie w stronę bramki.
ustawia poprzeczkę, jak to już FIFA będzie lepsza.
Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie.
No ale Hazard teraz uderza
Można by powiedzieć, patrząc na powtórkę, że to teatr jednego aktora, ale ładniej będzie w jednej drużyny.
3-0. Nie wiem dlaczego w karierze, kurde, mi tak nie wychodzi czasami.
Tak, Chelsea zresztą nie ma zamiaru poprzestawać, chyba także na tym replayu. Ale precyzyjnie posłał tę piłkę w dolny róg bramki.
Facet widzę, że się chyba załamał już, by się tylko nie rozłączył, bo akurat nagrywam na YouTube. No szkoda, że tu nie ma czata. Ja bym właśnie chciał, żeby w końcu był czat na FIFA.
Akcja zatrzymana. Za chwilę będą mieli okazję do grania rzutu rożnego.
Po prostu można było do gościa napisać coś. Nie głosowy, ale po prostu pisany czat. Byłoby to, kurde, przełom. No by było coś tam zawsze ustalić.
A teraz przy piłce Lampard.
Może kogoś przekupić. Ej, ja mam remis miedzi, awansuję do wyższej ligi, może nie potrzebujesz punktów.
Czy to wykorzysta? Szansa, obronił, ale piłka na boisku.
Ale by była korupcja w internecie. Handel meczami.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Będzie strzelał. Bramka nie, słupek.
Uuuu, ależ bramka.
No i znowu gol. Nie oszczędzają energii.
<laughs> Ale nie Eto, tylko Willian. <laughs> To były takie mocne strzały.
No przynajmniej rozegrali. Udało się zdobyć bramkę. Nie do końca udana interwencja. Obronił uderzenie.
Hazard.
Znakomicie ustawiony zawodnik rywala dopaść do piłki i posłać ją do siatki.
No to jest pechowa ta bramka. Mam nadzieję, że to w następnej FIFA poprawią, bo tak nie powinno wyglądać to.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery.
Bo ta piłka powinna się tak odbić, żeby ona się wybiła dużo mocniej, a nie, że ja wykorzystuję trochę błąd gry, moim zdaniem. To mnie takie bramki to nie jest fair zdobywać.
Dopiero pierwsza połowa, a już widać wyraźnie, kto tutaj rządzi.
Czasami człowiek ma pecha i tak przegrywa mecze, nie?
Drugi zespół jest praktycznie bez szans.
Tego liczę na ten nowy silnik, nowej FIFA, że
Mata. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
będzie dużo lepsza gra.
Prowadzenie 4-0.
A, 4-0.
Jednostronny spektakl w tej pierwszej połowie. No są też do dobrej sytuacji.
Tego się nie spodziewałem.
Zeszli na przerwę, prowadzą wysoko.
Ale ja dalej mówię, nie grałem w tej opcji.
Myślę, że w drugiej tak grając mogą zdeklasować rywala.
Dziewiąta liga to nie najsilniejsza liga, no i chyba
Już właściwie po części zdeklasowali. Teraz jest problem, czy ich przeciwnicy będą.
wszyscy zawodnicy, którzy mnie ogrywali z początku, są już chyba w pierwszej, drugiej, trzeciej lidze,
Zaczynamy drugą połowę. Spotkanie jest bardzo jednostronne. Zobaczymy, czy to się zmieni.
a mój poziom to mówię, piąta liga, to przynajmniej skończyłem na 13, także jeszcze tych lig trochę jest do awansu.
Eto.
A se w tej edycji być przynajmniej w trzeciej lidze.
Czy to wykorzysta? No strzela! Jakimś cudem broni. Nie
Już było to akurat kiedyś bliskie, bo ja chyba w czwartej lidze byłem, ale spadłem. A potem minimalnie, minimalnie przegrałem awans kiedyś tam do trzeciej ligi, a potem już było coraz to gorzej, no ale optuję w tym roku na pudło w meczach online. No teraz kurde przerwa jest.
Ale udało się.
O, gramy dalej.
Widzą Państwo statystyki i spójrzmy na liczbę oddanych strzałów przez obie drużyny. Będziemy świadkami zmiany w zespole PSG.
PSG nie wytrzymia. Ten komentarz jest dobry. Przecież Szaranowicz nie wie, jak się wymawia klub.
Ależ walczą o piłkę. Mija obrońcę.
Albo to komputer za niego mówił. Czasami mam takie kurde myśli, że to chyba komputerowo zrobili z próbek jego głosu, znaczy ABCD Szaranowicz gdzieś tam się nagrał i potem jakoś kurde łączą te litery.
Menez. Taka gra obrony to gra na Czy to wykorzysta? Ryzykownie, ale pewnie udaremnił próbę przedarcia się napastnikowi.
Jak można powiedzieć PSG. To jest taki słynny klub.
Świetna interpretacja arbitra. Zastosował tutaj przywilej korzyści cały czas przy piłce Chelsea.
Chelsea, Chelsea.
Van der Giel.
Przydałoby się też nowy komentarz na FIFA.
Czy to wykorzysta?
Borek z Kołtoniem. A może z Kanał Plus Spakowski. Nie, nie, Smokowski. Svarowskim.
Mata.
To może by było
No szybko się pozbierali. Znowu są w samej piłki.
duża innowacja, że tak powiem, w tej Fifie.
Hazard.
O!
Dał się wypchnąć przeciwnikowi za linię.
Będzie rożny?
Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego.
Będzie rożny. Mocne! I piąta bramka.
No niesamowite! Piłka odbita od bramkarza wpada do siatki.
Ha, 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 ha. To było dośrodkowanie.
Gracze Chelsea po raz kolejny udowadniają, że trzeba się z nimi liczyć.
Doskonale umieścił piłkę w siatce, ale też trzeba podkreślić, że bez dobrego dośrodkowania z lewej strony nie byłoby okazji do strzału.
Oglądamy bramki, szkoda tylko, że strzela je jeden zespół.
No. Tak to wygląda.
No nie było to najlepsze zagranie, piłka poza boiskiem.
Ramirez.
Mata.
Mata. Uuu, Eto, Eto, Eto. Miał być hat-trick, panie Eto.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Się jakoś popisać.
Przywilej korzyści, dzięki temu sędzia nie przerywa gry. Piłkarze Chelsea atakują.
No. Hazard. Trochę wyszedł z rytmu. Ramirez. Oj.
Dobrze, przejął piłkę tuż przy bocznej linii.
Blokują.
Nie przejmiemy.
Kiepskie zagranie i rywale wznowią z autu.
Tylko out. Godzina gry.
Mata.
Mata ma uderzenie. Mata! I tutaj ograny. Co ja to jeszcze mogę wam powiedzieć? No. Także mecz jednostronny.
A teraz przy piłce
Reprezentacja zagrała te dwa mecze wspaniałe z Słowacją i z Irlandią.
Nieudana akcja.
No. <laughs> Niczego wielkiego tam nie odkryto. To, że mamy słabych zawodników z polskiej ligi. No i będziemy musieli, moim zdaniem, jedną jedenastką
Znakomicie bramkarz. Uderzenie w stronę bramki.
grać
Gol! Pokonał bramkarza.
i ogrywać tych zawodników po prostu, bo to, tak jak mówię,
Świetnie sobie poradzili i znakomicie skierowali piłkę w siatkę.
nie mamy dużo zawodników, którzy mogliby grać w reprezentacji na jakimś tam poziomie.
Wybronił pierwsze uderzenie, ale już nie zdążył do dobitki. Strzelec znalazł się tam, gdzie trzeba i bezlitośnie wykorzystał okazję.
My się śmieliśmy ze Smudy, że grał 13 zawodnikami, ale on przynajmniej jako tako grał z tą Grecją i Rosją,
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery.
czy nawet z Niemcami, a u Fornalika no
Zgodzą się Państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie.
mecz z Danią był jako taki i chyba z Charkowie jeszcze potem z Ukrainą, a tak nic wielkiego przez cały rok.
Thiago Silva. Dean.
A u Nawałki, jak to będzie też wymieniał, rotował, to też nie jest dobry pomysł.
Skuteczna obrona i wypycha rywala z piłką na aut.
A tak by postawił przynajmniej na tych zawodników, których by się przynajmniej
Branislav Ivanović.
ugrywałby ich, no i uczyłby ich taktyki, jak mają grać.
Pospieszył się z tym dośrodkowaniem. Nie było partnera.
A tak to przynajmniej
Teraz Eto.
nie byłoby może tylu porażek, bo
Dobre przejęcie, brawo.
będziemy tak co chwilę zmieniać trenerów i zawodników, to niczego nie zbudujemy.
I piłka przejęta przez Tenrego.
Albo też po prostu przeczekać
Czy to wykorzysta? Strzela!
jakieś 2, 3 lata i dopiero może potem oczekiwać jakichś wyników.
No, brawo dla bramkarza, nie wypuścił piłki z rąk.
Typu Szwajcaria, Belgia, którzy mozolnie grają i Szwajcarzy naprawdę mają fajny klub, Basel, który co roku gra coraz to lepiej w pucharach,
Piłka w rękach bramkarza. No piłkę odebrał i stracił.
a nie ma jakiegoś tam wielkiego budżetu, ale oni postawili na szkolenie młodzieży.
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Piłką kibice nie... To było, no, może być z tego kartka.
Jaka kartka?
Nic nie zmienia się w tym spotkaniu od dłuższego czasu.
Za co?
Bardzo jednostronny mecz, no i myślę, wiadomo, kto będzie zwycięzcą.
A, za to. Dobra, chłopie, nie chcesz grać, to kurde.
W tym zagraniu gra będzie wznowiona przez bramkarza.
Przynajmniej byś grał honorową bramkę.
Ależ mamy dzisiaj atmosferę na trybunach, takie prawdziwe Święto.
Na pewno nikt nie żałuje, że wybrał się dzisiaj na stadion.
Ramirez. Jest Eto'o.
Zespół traci piłkę.
By tą bramkę trzecią strzelił.
Nie poradził sobie teraz z obrońcą i w efekcie jest poza linią. Mata. Czyste, udane wejście.
O! Fajnie się gra na luzie. Oj, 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 oj. Końcówka pierwszy meczu w ogóle. No, piłka za nic oddana. Oczywiście to nie jest PSG, tylko tak jak powiedział Szpakowski. PSG. <laughs> Kurde, oczywiście poziom dziewiątej ligi jest olśniewający.
Wyglądało, że upadnie.
Jeden się wyłączył, drugi kurde gra nic.
Brawo! Kusi ma równowagę. Hazard.
Saint-Tropez, Eto'o, ale prosto bramkarza.
Zdecydował się na strzał. Niesamowicie silny strzał Eto'o, ale bramkarz jest na miejscu.
I na 6-0. A to po lekko se grom i opowiadam, co sobie chce.
No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Terry.
3 minuty do końca. Może jakaś bramka jeszcze zdobędziemy. Uj, oddana piłka. Cavani, Cavani. Złota piłka, kto wygra? Tym razem Ronaldo powinien wygrać tą piłkę, niestety nie Messi, który ma trochę słabszy sezon i poza tym nic nie wygrał
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Ta dzisiejsza wygrana szczególnie smakuje, Włodek.
wielkiego, oprócz Mistrzostwa Hiszpanii.
Tak, to świetne uczucie udzielić spadkowi.
Tak jest.
Bardzo serdecznie dziękujemy Państwu za uwagę.
Kolejne punkty
Żegnają się Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski.
w lidze. Znakomity mecz. Kto tam zawodnikiem meczu został? No, Eto'o 9,7. No ja wiem, ale niestety hat-tricka nie było. Punktów 7. Meczów zostało jeszcze 7, także awans pewny. Możecie być tego pewni. No ja będę nagrywał już chyba siódmej ligi przynajmniej, żeby to jakieś emocje było, bo nagrywanie takich meczów nie jest satysfakcją. Także na razie, cześć.